Jak tam, chłopy? Wstaliście już? Witam, witam w ten piątkowy, słoneczny dzionek. U mnie piątek, u Was pewnie będzie sobota, bo filmik wrzucę jutro. Ja dzisiaj jadę barki, barki i drążek. Powiem Wam, że robiłem live'a na TikToku i już straciłem rachubę, ile wykonałem serii. Także wiem, że na pewno za dużo, ale no, na potrzeby tutaj dziennego tonażu muszę zrobić jeszcze jedną serię. I dołożyłem jeszcze 10 kg, bo te serie, co robiłem wszystkie, tam było, nie wiem, z 4-5 serii 70, 70 kg. To dołożyłem teraz, tu jest 80 kg. Zaraz Wam pokażę. To będzie chyba bodajże szósta seria robocza. 10, 10, 10, 5. Z drugiej strony to samo, sztanga 10. I powiem Wam, że no z łokciem coraz lepiej odpukać. 85% już jest dobrze. Jeszcze nie to, ale już jest lepiej. Co do PBC 157. Zadziałało z opóźnionym zapłonem. Biłem, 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 odczułem na początku różnicę, potem już nie, a jak przestałem, to jakoś zauważyłem znów poprawę. Także ono zadziałało chyba z opóźnionym zapłonem, bo tyle tam wstrzykiwałem, tam codziennie wstrzykiwałem w ten łokieć, że to się chyba tam nazbierało i to zaczęło działać po prostu chyba z opóźnionym zapłonem. Tak mi się wydaje, nie wiem. W każdym bądź razie jest lepiej. Robiłem live'a na TikToku i no i tak się zastanawiam, czy nie zrobić live'a na YouTubie. Także dajcie mi znać, czy byście chcieli, żebym robił live'y na YouTubie. Piszcie mi tam w komentarzach. Bo jakbyście chcieli, to mogę odpalać live'y na YouTubie. I sobie wtedy pogadamy, nie? Bo normalnie to robię live'y codziennie, tak gdzieś o 21 na TikToku jestem. Ale mogę robić też live'y na YouTubie, nie? Także piszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. Jedziemy z tonażem. To mówię, chyba jest, mi się wydaje, że szósta seria robocza. Tu jest 80 kg. Na ten moment dołożyłem jeszcze 10 kg. I zobaczymy, jak to pójdzie.
O! Siódma już nie do końca wyprost był. W szóstym chyba dekko, w szóstej serii, w szóstym ruchu chyba dekko szarpnąłem. Stare przyzwyczajenie z czasów, kiedy ćwiczyłem trening z systemem strongmanów, bo wiele lat ćwiczyłem systemem strongmanów i do tej pory mi to zostało, nie? Ja nie lubię takich pipkowatych ćwiczeń, wiecie, z hantelkami, jakieś takie wygibasy, srasy. Nie, ja lubię sztangi, sztangielki. Z czasów, kiedy szykowałem się do trójboju, znaczy, przepraszam, do wyciskania sztangi i leciałem też systemem strongmanów, ciągi, przysiady, wiecie, klamoty. Także nie lubię jakichś tam, wiecie, udziwnień. Także jak wyciskałem, pamiętam, sztangę, to zawsze się robiło lekkie wybicie z nóg, nie? Tak jak ciężarowcy, bo to jest takie, to powinno być OHP, czyli tylko sam ruch barkami, nie? Ramionami. Bez żadnego, wiecie, wybicia czy szarpnięcia, nie? Ale tłumaczę jak jest, nie? Żeby żaden tam mi zaraz głąb nie napisał, że ja tam szarpłem, to mówię, że tak, szarpłem. A ostatnie powtórzenie nie było do końca wyprostu. I to nie robię nad głowę, tylko robię tu. Bo nie mam takiej mobilności, żeby jeszcze do tyłu tak oprostować jak sztangista. Ale tu mam wyprost. Tylko z tej perspektywy to wygląda tak, zobaczcie. Ja mam ręce wyprostowane do końca w łokciach. A z tej perspektywy wygląda, jak ja bym nie prostował. Nie? A ja w tym momencie mam wyprostowane łokcie do końca. Zobaczcie. Patrzcie, cyk, cyk, nie? Tylko że tak nie zrobię, tylko tak. Tak nie dam rady, nie mam takiej mobilności. Dobra, ostatnia seria drążenia. Także nie wiem, czy zauważyliście, ale jeżeli Pałyk nie zakończy tematu mojego, tych bzdur, które tam spładza, bo on spładza tylko głupotę, To powstanie telenowela. Telenowela powstanie. Taka jak Moda na sukces. 1000 odcinków albo i więcej. Jak już wpadnę w taki swój, wiecie, kinematografię, to już będę leciał. Codziennie będzie odcinek. I powstaje taka, mówię, na razie w fazie to jest prób. To będzie osobny content, bo tu jest siłownia, tu jest tonaż, tu dźwigamy, tu trenujemy. Jest też czasami coś ugotuję, czasami jeden odcinek jest jak stałem na bramce, za niedługo wleci drugi, bo stałem na bramce kilka lat, także opowieści jest co niemiara, ale zrobię osobny content, tak jakby osobną szafę, gdzie będzie telenowela o Pałyku. Na razie powstała pierwsza część, Pałyk 27 Series, volume 1. Będzie volume 2, volume 3 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja będę mu udzielał instruktażu i też będę mu udzielał nauk. Specjalnie pod niego. Tak jak ostatnio, jak pierwsza część powstała. Coś na tej bazie. Także niech się chłop zastanowi dobrze, czy chce w to brnąć, bo dla mnie to jest tak, dobra zabawa, nie? Dla mnie to jest dobra zabawa, a dla niego to będzie ośmieszenie. No niech się chłop zastanowi. Dobra, ja lecę z tonażem. Dobra chłopy, jedziemy z tonażem. Klatka dzisiaj nie jest robiona, ale cycki pracują. Klaciwo, szkatułka się wyrabia. Także lecimy po swoje, żeby pokazać. Nie gadać. Ja nie gadam. Czy czasami gadam, ale to, co muszę, co robię i tak dalej. Ale jak mam coś komuś udowodnić, no to ja pokazuję to. I ja pokażę i lecimy z tonażem. O, nawet się zrymowało. Ja pokażę i lecimy z tonażem. <laughs> Barczewo, przenosy hantli, trzecia seria. Powiem Wam, że nagrywam też tutaj z siłowni materiały na TikToka, także między nagrywkami, między seriami wrzucam też coś i staram się na TikToka ogarniać jeszcze social media, bo potem mam trochę roboty, muszę przy dziecku pomóc żonie, potem jeszcze mam inne zajęcia, także na treningu też ogarniam swoje social media, Instagram, Facebook, YouTube'a, TikToka, plus jeszcze wyrobienie dziennej normy tonażu staliwa. Dobra, trzecia seria.
Czemu są bujnięcia? To jest takie wprawienie jakby ciężaru w ten ruch. To nie jest oszustwo, to nie jest oszukiwanie. Dzięki temu po prostu na większym ciężarze możesz popracować, a nie sprzyja to żadnej kontuzji. Żadnej. Umiejętne pracowanie tułowiem. Bo ci musicie się doszkolić, ci co nie wiedzą, naprawdę. Trzeba niekiedy właśnie nawet u kulturystów to widać na treningu. Mój znajomy Robert Kiesz, mistrz świata polskich weteranów w kulturystyce, kiedyś był, też właśnie pokazywał, że tu musi być taka jakby praca lekka też z ud. Nawet przy małych ciężarach to pokazywał. Ja to robię przy dużych, bo muszę, żeby sobie wprawić te hantle w ruch. A tu do góry one już lecą po prostu moją mocą. Ale jest ta praca tułowiem tu. No jak można być sztywny jak kołek? Jak ja wezmę hantle po 5 kilo, to tak, ale jak ja chcę wziąć duże hantle, no to z wielkości tych hantli, z tonażu tych hantli, po prostu nie da się lekko po prostu nie zapracować tułowiem. Nie ma nic z tym złego. Kto ma wiedzieć, ten wie. A ten, kto słucha farmazonów, to zostanie w świecie farmazonów. Drugie ćwiczenie. Na barki, przenosy. Także nie przejmujcie się, róbcie swoje. Róbcie swoje. Nie słuchajcie farmazoniarzy, bo farmazoniarzy jest wielu. Róbcie swoje. Lećcie do przodu. Nie oglądajcie się za siebie. Tego Wam życzę. Jeszcze brzuszek. Brzuszek trzeba doczesać. Wznosy kolan.
Jak widzicie, forma pomalutku się klaruje, mi się nie śpieszy, wszystko na spokojnie. Także osiągnę swoje, to co mam osiągnąć, to zrobię. Zresztą porównajcie sobie moje wcześniejsze materiały. Teraz 12 ponad kilo zredukowałem. No i tu teraz takie zachodzi pytanie. Czy ja odnośnie tego z tej złej mojej techniki. No zobaczcie, redukcja idzie, wszystko się poprawia. No, co tu dużo tłumaczyć? Jak zgubię jeszcze tłuszczu, to wszystko się podkrywa. No widzicie, że ja nie muszę się zbytnio na swoją obronę nic pokazywać. Ja po prostu nic mówić, ja po prostu robię. Słowo przeciwko czynom. No gdzie leży wygrana? Leży wygrana w słowie czy w czynie? No chyba logiczne, że w czynie, tak? Jak ktoś dużo gada, ble, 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 no to co z tego gadania? A ktoś przyjdzie i pokaże czyn. No ten, co gada, no samoistnie zostanie wykluczony i no i taki jest koniec, tak? Ja pokażę. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i żebyście mi byli. Pozdro.